Witajcie na kanale Zdjęciowym TV w kolejnym takim bożonarodzeniowym filmie. No i co się więcej rozgadywać w takim filmie. Po prostu życzę wam zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście spędzili bez zmartwień, z uśmiechem w towarzystwie bliskich. No i zastanawiałem się, czy teraz wam życzyć, ale życzę wam szczęśliwego nowego roku. Jak dla mnie dotąd to jest najlepszy rok od kilku lat, a czy dla was napiszcie w komentarzu, jeżeli ktoś chce. No i tak, nagrywam ten film bardzo na szybko, ale chciałem zachować jednak tą tradycję, że taki film się pojawia na moim kanale. Ja wiem, że wy pominiecie w większości ten film, bo dlatego, że to są tylko życzenia po prostu, tylko życzenia moje YouTube'owe. Ale zawsze wolę nagrać jednak taki film, ale także chciałbym powrócić właśnie do nagrywania na tym kanale, takich normalnych rzeczy, jakieś gierki, jakieś recenzje, coś takiego nagrać. Po prostu muszę jeszcze trochę obmyśleć, co na tym kanale chcę nagrywać, ale wiadomo, że chcę nagrać recenzję, bo dlatego, że to będę zawsze nagrywał, fajnie mi się to nagrywa i też interesuję się tematem telefonów i jakichś różnych rzeczy. Wszystko po prostu będę testował, bo zapominam, że to jest nie tylko testy telefonów, ale też różnych rzeczy po prostu. Muszę jeszcze zobaczyć, co w przyszłości będę recenzował. Muszę właśnie pomyśleć. Ale tak, najpierw wrzucę pewnie jakiś film z jakiejś gierki. Muszę sprawdzić, co. Na pewno nie, na pewno z innej niż tej, co ostatnio nagrywałem. Battle Flip 3D? Nie wiem, nie pamiętam, jak się to nazywało. Ale tak, z innej gierki nagram. Muszę najpierw zobaczyć i będę powoli powracał na ten kanał. Już teraz przed nowym rokiem coś muszę nagrać po prostu. Ale w ogóle, co ja będę przedłużał już ten film życzeniowy? Zapraszam was tylko na moje social media, na stronę na Facebooku, kanał Zdjęciowy TV, na Instagram tak samo się nazywający, no i na grupę Zdjęcia Daniela. Na to wszystko was zapraszam, to wszystko jak zwykle macie w opisie. No i tak, do następnych filmów, pa.